Co nowego w tygodniku Idziemy? Przede wszystkim ksiądz profesor Waldemar Chrostowski w wywiadzie udzielonym Irenie Świerdzewskiej Biblia łączy czy dzieli wskazuje na to, co stanowi specyfikę naszego katolickiego podejścia do Pisma Świętego i w czym to podejście różni się od podejścia prezentowanego przez Żydów czy przez protestantów. Ojciec Dariusz Kowalczyk w artykule Podziały i ekumenizmy zachęca do wyciągnięcia wniosków. Zarówno z podziałów i rozłamów, do których dopuściliśmy jako chrześcijanie między sobą, jak i z wysiłków ekumenicznych, które teraz podejmujemy, aby tym podziałom zaradzić. Bardzo aktualny temat podejmuje także Monika Odrobińska w rozmowie z panem profesorem Andrzejem Kochańskim, członkiem Komisji Bioetycznej Episkopatu Polski, w rozmowie zatytułowanej Nowa szczepionka z długą historią. Pan profesor wyjaśnia, jak powstała szczepionka przeciwko COVID-19, na ile jest ona skuteczna i bezpieczna i co jej powstanie ma z linią komórkową pochodzącą z abortowanych dzieci. Ksiądz Jacek Stefański zachęca nas z kolei do refleksji nad samym znaczeniem imienia Święty Józef. Pokazuje, że już w samym tym imieniu zawiera się rola, jaką ten święty odgrywa w historii zbawienia. Ale żeby to zrozumieć, trzeba sięgnąć do Starego Testamentu i do języka hebrajskiego, w którym akurat ksiądz Jacek Stefański jest ekspertem. Ja natomiast we wstępniaku Wiara i polityka zachęcam do przeżycia tego tygodnia ekumenicznego, przynajmniej tego jednego tygodnia w duchu, który zaproponował święty Piotr. Trzeba słuchać bardziej Boga niż ludzi. Jeżeli będziemy Boga słuchać bardziej niż ludzi, to wtedy zarówno w naszym Kościele katolickim będziemy bardziej jedno stanowić, jak i nasze kościoły chrześcijańskie będą bliżej siebie. Taka prosta recepta.